Cześć, jestem Tosia, mam dwadzieścia osiem lat. Na co dzień jestem dyrektorem artystycznym i projektuję strefy festiwalowe. A z pasji jestem artystką i między innymi maluję takie kurtki albo przerabiam od niedawna manekiny w lampy i je sprzedaję. Ej, I robię serię innych rzeczy, również organizuję wydarzenia takie społecznościowe dla kreatywnych ludzi, żeby mogli się poznać. Organizuję w mieszkaniu kameralne koncerty. Przez ostatnie lato zorganizowałam ich sześć i to jest taka moja pasja, łączenie ludzi i sztuka i tworzenie samej i zachęcanie innych ludzi do tego. No więc ta rola artystki do mnie pasuje. Y, To są moje dłonie. Pokażę Wam mój profil. I moje tatuaże. Tu jest jeden, tu jest drugi, a reszta jest niewidoczna na co dzień. Hmm. Jestem z agencji Open House Casting Studio. Zapraszam do zobaczenia.